No, będziemy objeżdżać troszeczkę. Zobaczymy pierwszy Jaśko. Próba hamulca. Ładnie. Janek jedzie.
Zapierdala.
Daje, daje tutaj czadu, aż mu włos się jeży. Ja się kurde felek, bo nie wyhamujesz. To jest kamikadze, kurczę, boski wiatr. On mógłby, <laughs> wiesz co, w Formule jeden startować na nim. No nie wygłupiaj się, Jasiek, kurczę, no. Aaaa! Hamowanie. No, kurczę, ja nie zdążę uciec. Jakie wrażenia, panie?
Super chodzi.
<laughs> Kur... Ale Janek, miałeś tam jeździć, ty uciekłeś tam, kurczę.
sześćdziesiąt minut na godzinę jechałem.
Ty, Janek, a jak na...
Yy, teraz Janek będzie oblatywał. Skrzydełko rozłożone. Wloty do góry, linki rozciągnięte, wszystkie o nic nie haczą. Yy, wiaterek yy, był wczoraj. Był wczoraj, wiatru nie ma <laughs> po prostu. Z lewej strony mamy drzewo, z prawej mamy drzewa. No i tu trzeba się zmieścić. No, teraz Janek próbuje. Jeszcze troszeczkę dalej odejdę. Gazu, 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 gazu. Ładnie skrzydełko. I poszedł. Poszedł. Super. trzydziestego sierpnia. No power Simonini ma, kurcz. Na zaciągniętych trymerach się da w palnik, to, to do tyłu skrzydło idzie momentalnie. I do góry oczywiście. Gdzieś tam nam wyskoczy. Gdzieś tam nam wyskoczy.
Tyk, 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 tyk. Tak pracuje ładnie. O cholera. Konwojerka oczywiście. Ale do góry poszedł. Ja się przepraszam. Przepięknie pracuje ten silnik. Obloty robimy w Strzelcach. W sobotę tutaj będzie święto śliwki, na którym zamierzamy latać. Poszedł. Jak burza. W ogóle nie czuję powiewu wiaterka po plecach. No i co to będzie? Wyłączy? Wyłączy. Idziemy porozmawiać.
Jakiś był problem ze wstawaniem skrzydła, nie? Trochę.
Nie, nie było, Jasiek, było w porządku, kurczę. Spokojnie. Czyli co? Już więcej chyba nic nie trzeba przerabiać w trajce, co?
Nic, koniec, amen, do widzenia, nie szkodzi. Jeszcze będę miał w zimę, tylko przód przerobił.
Przód? Co to znaczy przód?
Żeby był ładniejszy. Uważaj, bo cię przejedzie samochód.
A, żeby był ładniejszy.
Bo cię samochód przejedzie.
A, samochód mnie chce przyjechać. No co tu jeszcze przerabiać, kurczę, no. Chyba tylko spoilery jakieś zakładać. Także jak się startowało? Najważniejsze.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
Któryś kura już dziesi- któryś dziesiąty z kolei raz i kura super.
Nie. Ponad setka.
I bardzo dobrze.
Ponad setka. Amortyzacja?
No jest kura tego. Tylko tego zahamować tego, tego skrzydła, bo w oksach byś tak zaciągnął, to już by dawno kura Maciej by miał kura jakieś leto w ziemię.
Zwalił się z tyłu.
A to leci i jedzie i leci kura i chciałem położyć go skrzydło z tyłu, a gdzie tam nie położysz, bo on jedzie do przodu.
<laughs> No taki jest nukle nukleon.
Kurde, co za, co, co za, co za dobre skrzydło.
<laughs> No, dodatkowi wy.
Cholera człowieka bierze.
<laughs> Najważniejsze, że kurczę, no tyle startów i zero spalonych. Kurczę, no.
No faktem jest. Tam jedno co linkę najechałem, ale to, to, to akurat to nie, to nie powiedziałbym, że to jest.
No. Da się wystartować bez jednej linki. <laughs> No, najważniejsze, konstruktor zadowolony i kurczę, trajka oblatana. Teraz tylko rozpoczynać produkcję. Także y, ile y, na początek sztuk ro robisz? dziesięć?
Nul.
Nul?
Nul.
Dobra, ja dokładam jedynkę z przodu i bierzemy się, kurczę. Jasiek. No. Pierwsze dziesięć sztuk na rynek krajowy. Cena? No, kto da więcej? Zobaczymy.